Witam wszystkich. Dzisiaj zobaczymy, jak zainstalować system Windows 10, ewentualnie 11. Kiedyś wymagana była fachowa wiedza podczas wprowadzania komend w wierszu poleceń czy znajomość sekwencyjnych kroków, zwłaszcza w Windows 95 lub 98. Natomiast dzisiaj instalacja systemu operacyjnego Windows jest procesem znacznie łatwiejszym, ale mimo tego są użytkownicy, którzy nadal mają wątpliwości co do poprawnej przebiegu instalacji. Dlatego w tym odcinku przedstawiam kompletny poradnik, skąd pobrać i jak zainstalować system operacyjny Windows 10. W pierwszym kroku najlepiej się zaopatrzyć w fizyczny nośnik danych systemem i jeżeli posiadasz już Windowsa na płycie DVD, to pomiń ten rozdział, udając się o jeden dalej. Natomiast pozostała część widowni odwiedza witrynę internetową Microsoftu. W odpowiednim dziale na stronie ściągamy darmowe narzędzie Windows Media Creation, za pomocą którego pobierzemy za darmo Windowsa wraz z plikami instalacyjnymi wprost na naszego pendrive'a. Do sfinalizowania całej operacji wymagany jest dostęp do internetu i w zależności od naszego łącza trochę cierpliwości. Po zaakceptowaniu umowy licencyjnej wybieramy opcję drugą, natomiast pierwsza służy do zaktualizowania systemu, jeżeli obecnie działasz na starszym Windowsie, np. 7. W drugim kroku wybieramy język interfejsu systemu, jego wersję oraz architekturę. I warto przypomnieć, że wersja 32-bitowa nie będzie wykrywać więcej pamięci RAM niż 4 GB. Pozostawiam domyślne ustawienia i przechodzę dalej. W tym oknie instalatora wybieramy docelowe miejsce, w którym to pliki instalacyjne mają zostać zapisane. Pierwsza opcja stworzy nam bootowalnego pendrive'a, a drugą możliwością jest pobranie kopii Windowsa w obrazie na nasz dysk. Taki plik obrazu będziesz mógł nagrać na płytę DVD, zrobić instalacyjny dysk USB, no i oczywiście kopia systemu, która zawsze jest pod ręką. W zależności od wyboru wskazuję teraz miejsce zapisu i czekam na zakończenie pracy instalatora. W przypadku tworzenia dysku USB proces ten trwać będzie trochę dłużej, a pendrive użyty do tej czynności nie powinien mieć mniej pojemności niż zalecane 8 GB. Musicie pamiętać, że wszystkie pliki na nim zostaną skasowane. W drugim etapie, czyli uruchomienie procesu instalatora Windows Pendrive bądź płyty DVD, musimy nadać priorytet jednego z tych urządzeń nad pozostałymi znajdującymi się w komputerze. W tym celu należy udać się do BIOSu i w zależności od producenta płyty głównej może to być klawisz F2, Delete lub kombinacja klawiszy.
Odnajdujemy teraz zakładkę o nazwie Boot, w której znajduje się numeracja decydująca o kolejności uruchamiania urządzeń bądź procesów. I tak z listy czytamy, że pierwszy uruchamia się menedżer rozruchu systemu Windows, potem dysk SSD, a w trzeciej kolejności urządzenie z interfejsu USB. Ponieważ na tym dysku system jest już zainstalowany i program ładujący uruchomił go, to nasz pendrive i kolejne urządzenie, np. napęd DVD, zostały pominięte. Dlatego w tym miejscu, wciskając klawisz Enter z klawiatury na pozycji numer 1 i z listy wybierając interfejs USB, może zmienić kolejność bootowania. Pamiętać należy, że takie ustawienie za każdym razem w pierwszej kolejności ładować będzie zawartość z urządzeń USB, a procedura instalacji systemu wymaga uruchomienia komputera w pewnym etapie instalacji. Dlatego, aby nie zapętlić swojej instalacji, odszukaj w BIOSie sekcję o nazwie Boot Selection Menu, które służy do tymczasowego uruchomienia wskazanego urządzenia w sekcji rozruchu bez zmian w głównym menu konfiguracyjnym. Zaznaczam zatem USB i wciskam Enter. Teraz czas na instalację. I w tym kroku możemy wpisać klucz bądź ewentualnie zrobić to później. Przypomnę również, że Windows 10 działa również bez aktywacji, nie wpływając na wydajność systemu, ale ograniczając bądź blokując nam niektóre z funkcji, powiedziałbym, rodzaju kosmetycznych. Natomiast jeżeli kupiłeś urządzenie wraz z Windowsem na licencji OEM, to system będzie aktywowany podczas procesu instalacji. Teraz wybieramy wersję systemu, która musi być zgodna z kluczem produktu. Akceptujemy licencję i wybieramy instalację niestandardową. I znajdujemy się w obszarze, w którym wybieramy docelowe miejsce dla systemu operacyjnego. Widzimy, że w komputerze znajduje się jeden fizyczny dysk oznaczony numer 0, który ma 118 GB wolnej powierzchni do dyspozycji, a zatem przechodzę do partycjonowania dysku. W okienku przeznaczonym do utworzenia rozmiaru wpisujemy ilość megabajtów, jaką chcemy przeznaczyć na nasz system. Jeżeli chcemy, aby nasza partycja systemowa miała na przykład równe 50 GB pojemności, to liczbę 50 należy pomnożyć przez 1024 i wtedy uzyskamy równy rozmiar 50 GB wyrażony w megabajtach. Do tych 50 GB należy jeszcze dodać odpowiednio 100 i 16 MB, ponieważ instalator tworzy dodatkowe dwie zastrzeżone partycje dla systemu na partycji systemowej. Natomiast resztę miejsca na dysku, które pozostało, również możemy podzielić na kolejne gigabajty bądź z tej przestrzeni utworzyć nową partycję. Teraz wszystkie utworzone partycje kolejno formatuję, a następnie zaznaczam tą o rozmiarze 50 GB, która w systemie będzie widniała jako dysk C i przechodzę dalej.
W dalszej procedurze instalator uruchamia komputer i zwróć uwagę, czy umieszczony pendrive bądź płyta DVD nie wczytuje nowej instalacji. Jeżeli nie jesteście pewni, to na okres ponownego uruchomienia komputera wyciągamy pendrive lub płytę DVD i za chwilę znów podłączymy nośnik danych systemem. Następnie przechodzimy przez wstępną konfigurację systemu, a jednym z kroków będzie sugestia nawiązania połączenia z siecią internet, z której jeszcze nie skorzystamy, nawet dla posiadaczy konta w Microsoft. Tworzymy lokalne konto oraz hasło do niego, a w kolejnych krokach, których nie da się pominąć, wybieramy ustawienia według własnych preferencji. Po zalogowaniu się po raz pierwszy na swoje konto klikamy od razu prawym przyciskiem myszy i w zakładce Kompozycje umieszczamy ikony na nasz desktop, z których korzystamy. Instalujemy sterowniki do swoich podzespołów, a następnie aktualizujemy nasz system. W ten oto sposób postawiony został świeży fundament systemu. I teraz, aby struktury mechanizmu Windowsa były trwałe jak najdłużej, musimy zadbać o optymalizację, która ograniczy procesy mogące się przyczyniać do spowolnienia pracy Windowsa i zainstalowanych aplikacji. Dlatego w playliście Optymalizacja systemu Windows będą pojawiały się poradniki z zagadnieniem organizacji systemu. Dzięki za suba, łapę i do zobaczyska.